Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z cyklu Dark Souls dwa Scholar of the First Sin. Pewnie wiecie już, co przed nami, bo co za nami to jest oczywiste. Ech, odcinek czterdziesty czwarty. Czy to w sumie przypadek, czy nie przypadek? Jak to było? Z matki obcej krew jego dawne bohatery, a imię jego czterdzieści i cztery. No, mam nadzieję, że te imię jego się nie wywali, nie spadnie z, roweł, z rowełka i nie spadnie i głupiego ryja sobie nie rozwali. Ech, no cóż, wszystko się okaże. Zamarznięte Eleum Lois, jeszcze zamarznięte Eleum Lois, ale już niedługo. Mamy tutaj wiadomości przed tobą rozpacz i łzy. Oj tak, a tu? Tutaj, nie tutaj, nie, na, tego nie oceniam. Tu, jak ludzie tu... O, już myślałem, że ktoś mnie atakuje. No nic, zobaczmy. To znaczy tak, może najpierw zaspoileruję to króciutko, jak to by miało wyglądać. Zejdziemy sobie na dół, postaramy się przejść całą lokację w miarę możliwości nie ginąwszy. Nie ma tam nic godnego uwagi z przedmiotów. Są dwa przedmioty, powiedzmy w miarę jakieś tam wyjątkowe, które moglibyśmy podjąć i spróbujemy sobie to zrobić. Ale jeżeli robiłbym to sam i byłbym jednak musiał tam iść, to nigdy w życiu bym po to nie szedł. Olałbym to wszystko, a w ogóle to nigdy bym tam nie szedł. O, zacznijmy od tego. Nie schodzę w to miejsce, aby to zrobić. No, można sobie takimi sankami zjechać. To akurat jest łatwa część, chociaż wygląda trochę złowrożebnie. Kiedyś widziałem z tak zwanej uwolnionej kamery, jak to wygl- wygląda z boku ten zjazd. No i ta trumna sobie tu spada i sobie znika. A tak, trafiamy na mroźne obrzeża. Popatrzcie, jaki piękny krajobraz. Jaki piękny, cudowny krajobraz. Co my tutaj mamy? Zwiędłe zioło zmierzchu. Dziękuję bardzo za tę garść bezcennych informacji z bezcennych ziół zmierzchu. O, ktoś widzę też zioło dostał. Powodzenia, stary, by przyda ci się. A on zna metodę, z której ja nie skorzystam. I to jest metoda taka mniej więcej po tych plamach krwi, gdybyście szli całkowicie do prawej strony i trzymając się tej prawej strony można w miarę jakoś bez potrzeby zatrzymywania się nawigować po tym miejscu i dojść sobie do bossa. Jednak nie znaczy to, że nie spotkacie przeciwników, którzy tutaj mieszkają i którzy są najbardziej denerwującym przeciwnikiem w całej grze.
Ja po prostu nie potrafię z nimi walczyć tak, żeby ta walka była zawsze bezpieczna. Obrażenia, jakie oni zadają, no nie da się tego uniknąć. To znaczy, nie wiem, nie umiem tego uniknąć. Trzeba to po prostu przetankować, jakoś przeboleć. Czasami się unik uda zrobić, ale rzadko. Zasłanianie się tarczą też zupełnie nie jest rozwiązaniem w tym wypadku. Mamy tu co prawda aż trzy przyjazne upiory. Upiory takie typu N P C. Jakaś ksienia tutaj jest. O, tutaj jest jeszcze jeden typu łowczyni głów Ohara i gdzieś tu chyba jeszcze widziałem trzeciego. O, jest. To to jest głowa Vengarla, o. I ich wszystkich trzech możemy sobie zawołać. Nie jestem pewien, jak to zadziała na samego bossa, bo wiem, że każdy przyzwany upiór podnosi liczbę punktów życia bossa, ale na przykład nie wiem, czy jeżeli ten upiór w ogóle nie dożyje starcia z bossem, to czy te punkty życia tego bossa nie pozostaną w podniesieniu mimo wszystko, bo mam wrażenie, że gra właśnie tak postąpi z nami. No ale z drugiej strony możliwe, że nie. Wtedy to całkiem byłoby opłacalne. Wołamy wszystkich trzech, przechodzimy z nimi wszystkimi trzema do bossa, a potem ich kulturalnie im dziękujemy za współpracę, odsyłamy ich do domku i z bossem już możemy się mierzyć sam, samemu, albo z jednym upiorem. W sumie zobaczymy, jak nasz damage output zadziała na tego bossa. No, w każdym razie po przejściu od, powiedzmy, ogniska do tego miejsca jeszcze nic złego nie powinno się wydarzyć. Tutaj mamy jakiś wysuszony korzeń. Przedmiot bezużyteczny, ale zabieramy tak czy inaczej. I w tym miejscu są przeciwnicy. Tak zwane śnieżne renifery, chociaż dla mnie wyglądają bardziej jak kozły śnieżne jakieś. I one, ich tutaj nie ma. One się tutaj pojawiają w trakcie, kiedy trwa zamieć, w trakcie, kiedy wejdziemy w obszar, w którym one się pojawiają. O, czapka z Miry, to jest jeden przedmiot jakiś taki wyjątkowy, który można tu dostać. No i lecimy, trudno. Tam mamy jakieś zwłoki, które mogą służyć nam za punkt orientacyjny. Więc sobie tu pójdźmy. Nie należy lekceważyć tego zombiaczka, który tu biega, dlatego że... Dobra, chyba nas nie widział. Słuchamy. Już leci, już leci, już go widzę. A masz! No nic. No i nie żyjemy. Chociaż? Chociaż? No jak on teraz zrobi dżuka, to nie żyjemy. Dobra, na szczęście nie zrobił. Ważne jest, żeby starać się te renifery pokonywać w trakcie, kiedy wieje wiatr, bo przebiegać odległości między tymi pit stopami, takie nazwijmy, tam był pierwszy, lecimy teraz do drugiego, należy robić w miarę możliwości, kiedy ten wiatr nie wieje, bo kiedy wiatr nie wieje, to renifery się nie respią. No i co? Trafimy jeszcze jednego? Słuchamy.
Ja nie słyszę. Chyba się udało. Nikt za nami nie przybiegł. Jak jesteśmy w budce, to już po części bitwa wygrana. Tu jest kilka zombiaczków. Możemy sobie je zabić. One będą nam przeszkadzały, jeżeli tego nie zrobimy. O. Coś tam sobie z nich dropi. Jakiś mały żółty rzep, ale to średnio przydatne. Jest tutaj jeden mechanizm Farosa. Nie jest to pułapka, ale mamy dużo kluczy, więc możemy je zużyć. Ten mechanizm puści cieplutką wodę ze źródełka i ta woda nas leczy lekko. No jest to taka, powiedzmy, takie pocieszenie w naszej rozpaczliwej sytuacji. No ale nie widzę powodów, żeby z tego nie skorzystać. Są tu też przeciwnicy inni o charakterze N P C. Inni niż te zombiaki, mam, w sensie mam na myśli. I z nimi w ogóle nie warto walczyć. Rozejrzyjmy się jeszcze, czy tutaj nie pominam jakiegoś przedmiotu, który jest oczywiście bezużyteczny, ale którego mógłbym wziąć. Na przykład tu, za rogiem. No nie, nic tu nie ma, więc przeczekamy sobie jeszcze jedną godzinę zamieci. I stąd pobiegniemy sobie do trzeciego i ostatniego już pit stopu. W miarę możliwości, mam nadzieję, spotkamy tylko jednego renifera. No bo że nie spotkamy żadnego, to na to już nie liczę. Ta metoda, o której mówiłem, którą stosował tamten gracz, który nam tylko mignął na początku, no to jest właśnie metoda, która polega na tym, żeby szybko dobiec do ściany przy prawej stronie, a prędzej czy później tam ściana jest. No i tej, strawy, tej ściany się trzymać, przytulić się do niej i tak jakoś przemierzać ten teren, przytuliwszy się do tej ściany. To daje przynajmniej taką przewagę, że renifer, renifer nie, nad, nie nadbiegnie od prawej strony. Migoczący tytanit. To w sumie to... O! Udało się tego uniknąć. Nieprawdopodobne. Oni posiadają ataki prądowo-dystansowe. Posiadają mnóstwo odporności na mrok na przykład. Więc nawet nie próbuję ich skulczać. Dobra, nie interesuje mnie ten przedmiot. Cokolwiek by to nie było, zasuwamy. Niechcący wytraciłem całą wytrzymałość, więc mm, została mi odebrana możliwość biegania, szybkiego sprintowania. A nauczyliśmy się tej paskudnej mechaniki podczas walki z wielkim starożytnym smokiem. I szybko, byle do budki, byle do budki. Jak graliście w Wiedźmina, część z was może grała w Wiedźmina, to pamiętacie tam takie miejsce zwane e, pustkowa- białymi pustkowiami? Tam, gdzie to białe światło było. Tu mamy jednego golema i tu mamy jednego kogoś. Kim je, kimżeś jest? No i właśnie całe to miejsce Eee, posiada vibe takich, takich właśnie tych białych pustkowi, tego wielkiego białego zimna. No i jest dokładnie w sumie ta sama mechanika zaimplementowana tutaj. Też biegamy tak jakby od domku do domku, od pit stopu do pit stopu i się kryjemy przed tym białym wielkim zimnem, które na całe szczęście nam obrażeń nie zadaje, ale za to powoduje dużo inne, przykrzejsze rzeczy, które się wydarzają. No i dobra, z tego miejsca, kiedy tylko zakończy się zamieć, jest możliwość szybkiego przysprintowania i dobiegnięcia do ścieżki, w której już nie zrespi się renifer i możliwe jest niespotkanie żadnego renifera, ale jest tu też jeszcze jeden pierścień, który chciałbym, z... znaczy nie chciałbym, ale który zdobędę specjalnie dla was. Przecierpię ewentualne spotkanie z reniferem, jeżeli zakończy się ono śmiercią, no to mnie chyba trafi. Ech, no dobra, tego gościa olewamy. Nie ma sensu z nim walczyć. Tam mniej więcej z prawej strony, gdzie leżą te zwłoki, są, jest pierścień. Ech, no nic, lecimy, lecimy. No dobra, albo inaczej to zrobimy. O, mam lepszy plan. No, tutaj zeskakujemy. No i tu już powinno być bezpiecznie. Tu już renifer nie przyjdzie. I tutaj też już nie ma jako takiej zamieci. Jest w miarę widocznie, w miarę stabilnie. I co jest najgorsze w całej tej lokalizacji, to nawet nie są śnieżne renifery wstrętne, jeszcze gorsze niż jeżożuczki. Najgorsze jest to, że w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, tam o za, za rogiem jest boss. Jeżeli ten boss nas zabije, a jest szansa na to, że nas zabije, bo jest to po prostu, to są dwa koty śnieżne o czarnym ubarwieniu. Z jednym takim kotem już się biliśmy wcześniej, z tym, że te koty po pierwsze są dwa, a po drugie mają zmienione lekko hitboxy, mają zmieniony timing ataków i posiadają sztuczki, których tamten kot biały nie posiadał. I uniki, które, do których mogliśmy się przyzwyczaić i których mogliśmy się nauczyć podczas walki z Awą, tutaj już nie działają. Ale przynajmniej nie działają zawsze i nie wszystkie. Więc ktoś przyjdzie, zobaczy, wejdzie do boss fightu, zobaczy, o, kot, znam kota, pokonam kota i postąpi dokładnie tak samo jak z Awą i zginie. Zginie dlatego, że właśnie, no tutaj słychać już jak burczą, ale Awę też było słychać. No i to jest właśnie coś, czego szczerze nienawidzę. Ta lokacja nie byłaby w ogóle zła i w ogóle nie miałbym żadnej pretensji i nawet przychodziłbym tu za każdym razem, kiedy gram w grę, gdyby powiedzmy o tu albo tu było ognisko. To mógłby być tunel, to nie musiałby być taki jar.
Tylko mógłby być tunel, tu mogłoby być ognisko, wszystko załatwione. Odpoczywamy sobie przy ognisku, wchodzimy sobie do bossa i załatwione. No ale niestety, jest kilka takich miejsc w Dark Souls dwa, Scholar of the First Sin. trzy, trzy i pół, no dobra, nie ma połówek, więc cztery, takie, które mm, polegają na dojściu do bossa i pokonaniu tego bossa, ale trudność nie polega na bossie jako takim, tylko polega właśnie na tym, że trzeba do niego biegać w kółko. I teraz na przykład już mamy jedenaście minut odcinka, ja trochę gadam i też w sumie wiedziałem, gdzie iść, więc poszło nieco szybciej. No ale sobie pomyślcie, dziesięć minut do biegnięcia przed każdym starciem z bossem. Więc to jest absurd. To jest tragedia. Więc, aby jakoś zminimalizować sobie tę tragedię, zdecyduję się może skorzystać z o, świetlika. Trochę, trochę będzie kiepsko, jeżeli ten świetlik mi nie wypali. W sensie on wypali, ale jeżeli zginę mimo wszystko, mimo tego, że skorzystałem ze świetlika, no ale może nie będzie tak źle. Sztuczka polega na tym, żeby zabić jednego kota, zanim drugi narobi zamieszania, a potem, żeby zabić drugiego kota, zanim on się zbafuje, albo zanim ten jego buff narobi jakichś kłopotów, no bo drugi kot się niestety bafuje. Ech, tak czy inaczej, e, imię jego czterdzieści cztery, mógłbym teraz Bogu Rodzice jeszcze zaśpiewać na odwagę, ale niestety po pierwsze nie umiem, a po drugie nawet gdybym umiał, to bym tego nie zrobił, bo to przecież jest hymn narodowy, nie można tak o sobie podchodzić do tego głupio. Zużywamy świetlika. Bardzo rzadko to robię, nie wiem nawet jak długo trwa taki świetlik. Minutkę? Hmm, nie wiem. No i mamy pierwszego luda zwierzaka. Jako tako nam to idzie. Tam już śpi drugi. W momencie, kiedy ten ludo ma jakieś tam mniej więcej jedną trzecią życia tylko mu zostaje, to do akcji wkracza jego braciszek, czy tam może siostrzyczka. To jest nieprawdopodobne, że udało się tego uniknąć. Super fenomenalnie, super fenomenalny obrót spraw. W tym wypadku y, wykonywanie przewrotów bezpośrednio pod nogi nie jest y, specjalnie zalecane. O nie, uciekł. Dlatego, że właśnie jest troszkę zmieniony ten hitbox kotów i tylnie nóżki zadają obrażenia też. Nie wiem, czy to było akuratne w przypadku Awy.
O nie! Teraz on będzie uciekał od nas właśnie i będzie się bufował. W tym momencie uruchamia mu się regeneracja życia, więc... Ach! Tak jest! Nie wiecie nawet, jak się cieszę. Uuu. Udało się tego smarka pokonać, obu tych smarków za pierwszym razem. Tu się należy taki znak zwycięstwa. Nie poddawaj się, gościu. Wierzę w ciebie. Ale super. Ej, no bez jaj, liczyłem. No może nie liczyłem, ale spodziewałem się tego, że tu będzie ze dwadzieścia podejść, albo trzydzieści. I nawet już moralnie byłem przygotowany na to. Zastanawiałem się nawet, czy nie rypnąć by sobie browara przed nagrywaniem tego odcinka, ale koniec końców tego nie zrobiłem. Więc super ekstra elegancko. Tamto świecące z daleka to jest wyjście. Do, można się wyteleportować. Można w sumie chyba też zrobić to piórkiem. Więc okej, mamy też dwie nowe dusze. Dusza Zalena, który służył królowi Kości Słoniowej. Każda z siedmiu bestii króla Kości Słoniowej miała określone obowiązki. Zalen zajmował się zabijaniem wygnańców, a lud zajmował się też zabijaniem wygnańców. Aha, czyli ich pakowali w trumnę, wysyłali tu o i wtedy ci koci ich zabijali. Hmm, dziwne. No nic. Tak czy owak, Zbigniew Nowak, ale o, mam sprytny plan. Mam sprytny plan, propan, butan. Weźmiemy sobie pierścień ochrony duszy, więc nawet jeżeli zginiemy, to nic nas to nie będzie obchodzić. Po prostu nigdy więcej tu nie wrócimy. I spróbujemy jeszcze dobiec sobie do tego pierścienia, który znajduje się gdzieś tam, gdzie są te beczki, albo tutaj, gdzie jest, gdzie są zwłoki. Jest to pierścień całkowicie dla nas bezużyteczny. Jest to pierścień bardzo rzadko posiadany przez graczy, dlatego właśnie, że znajduje się tutaj i dlatego też, że jest bezużyteczny. No ale spróbujemy. Ciekawe, czy jak wyjdę tutaj do zamieci, to mi się od razu uruchomi renifer. O, tak jest, od razu się uruchomił. A nawet dwóch. Ten, tego niestety ciosu nie jestem w stanie uniknąć, korzystając z moich ogromnych mieczy. Patrzcie, on tam stoi. Reniferze! Czy on tu przyjdzie, czy on mnie może nie zobaczy? Może mnie nie zobaczy, co? Renifery nie znikają, więc jeżeli zamieć się skończy, to ten renifer niestety powinien tam zostać. A szkoda. No nic. Kończ, że się zamiecio. Zamiecił. Czy jest szansa na to, że ona się w ogóle nie skończy, kiedy już zabiłem bossa? Wiecie, że byłem tutaj tak dawno. Mm, nie najgorzej. Dobra. Rypać renifera. Uciekam, uciekam. Pierścień żyjących, dziękuję. Aż dwa.
A spróbuję im uciec. Nie gwarantuję, że to się uda, ale spróbuję. Mamy tam to białe światełko, o którym pamiętamy. No, nie wiem, czy renifery potrafią zeskakiwać, ale na pewno potrafią wbiec za nami na ten mostek i gonią nas bezwzględnie aż do samego boss fightu. Nie wiem, czy wchodzą do samego boss fightu, ale pościg robią taki, który nie jest żartem. Dobra, uciekam, uciekam. Cały czas mam pierścień ochrony duszy, więc na luzaku. Nic mnie to nie obchodzi. Czy wejdziecie ze mną tu? No nie. Liszują się, niestety. Do boss fightu nie wchodzą. He, niestety, stety. I bardzo dobrze, że tu nie wchodzą. Co za wredne renifery. Sprawdzamy sobie to i wypadamy z tego miejsca. No i w ten oto sposób, za pierwszym razem mogłoby się wydawać, że to było łatwe, że to było przyjemne. Otóż to nie jest przyjemne. Będziecie zginąć podczas walki z tym bossem, będziecie umierać, biegać po tym i frustrować się niepotrzebnie zupełnie. Także szczerze radzę, jeżeli sobie obejrzycie ten odcineczek, popatrzcie sobie, co tutaj jest, jak bardzo nie warto tu przychodzić i po prostu nigdy tutaj nie przychodźcie. A jeżeli już zdecydujecie się tam iść, no to w tym, w tym momencie uważam, że zupełnie nie na miejscu jest mieć jakiekolwiek pretensje do kogokolwiek, bo robicie to na własną prośbę i nikt was do tego nie zmuszał. Dobra. Przeorganizowujemy się, sześćdziesiąt osiem, tu się zgadza. I coś chyba dostaliśmy, tak? Dostaliśmy tak, maskę. Czapka z krainy Mira. To jest ta czapka, którą nosi Lucatiel, tylko że bez maski jej wersja. Więc do cosplayu Lucatiel jak najbardziej spoko. Elitarny zakon rycerski z pewnej krainy używaj te, używał tej czapki podczas ważnych ceremonii. Jest mistrzowsko wykonana, ale nie ma praktycznego zastosowania. No to skoro nie ma praktycznego zastosowania, to go nie stosujemy. Co więcej, ten bezcenny pierścień, pierścień z ostrym ćwiekiem, jego posiadacz będący pod postacią upiora pojawia się jako człowiek. Pierścień wrzyna się w skórę i wywołuje ból, który ciągle przypomina posiadaczowi o jego ludzkiej naturze. No więc właśnie, znaleźliśmy biały pierścień podczas handlu z krukami, który zamieniał upiora w przyjaznego upiora, no to to jest teraz przedmiot podobny, który zamienia upiora w człowieka. Można oszukiwać, ale w sumie to nie robimy aż takiego multiplayer, więc nic nas to nie obchodzi. Z ciekawszych rzeczy mogę jeszcze powiedzieć, że a propos tych dusz, które farmimy w chaosie i które potem oddajemy Alsanie, no to też ma to pewny takie, posiada charakter takiego przymierza, ponieważ są progi i awanse normalnie. Tam za pięć duszek zdaje się dostajemy zbroję rycerza, czy coś w tym stylu, za dziesięć dostajemy jego spodnie. No i tak kolejno dostajemy właśnie różne czy elementy ekwipunku tych rycerzy, takie nieosmolone, tylko zwykłe. W pewnym momencie właśnie dostajemy też jakąś broń, chyba dostajemy też hmm, jak to się nazywa, duszę na samym końcu, po oddaniu pięćdziesięciu fragmentów duszy. Dostajemy duszę tej Alsany i to jest w sumie najlepsza ciekawostka z tego wszystkiego i co jest jedyną rzeczą kuszącą mnie, żebym mógł to kiedykolwiek robić, czego nie zrobię oczywiście, to to, że kiedy oddamy jej pięćdziesiąt dusz, cały ten lód, który blokuje do niej dojście, topnieje i można tam sobie rzeczywiście pójść do niej na górę i obejrzeć, jak ona wygląda z bliska. Jeżeli was to interesuje, zapraszam na internet, wszystko można tam znaleźć. Na pewno ktoś to kiedyś zrobił i to pokazał. Aha, i też oddanie pięćdziesięciu dusz uruchamia u Moulina możliwość kupienia zbroi z króla Kości Słoniowej. No więc jeżeli ktoś chce robić cosplay króla, no to, to też zapraszam. Dobra, tu jest plus dwa, plus trzy, to możemy zrobić jeszcze na plus trzy. No i w dalszym ciągu brakuje nam tytanitu. Brakuje nam tytanitu. Ciekawe, czy ta królowa, królowa, czy ta Chloen coś tam tutaj sprzeda.
You
No jedną kość, ale ta kość już też nam się na nic nie przyda.
no
Ewentualnie moglibyśmy może dobrać sobie jakiś miecz. Jest jeden miecz, który ewentualnie byłby dla mnie kuszący, ale on niestety należy do bossa jednego z ostatnich, które zabijemy, więc sobie wiele go nie poulepszamy. No dobra, nieważne. Zrobimy sobie jeszcze levelowanko
bearer of the and.
i nowy poziom. No akurat dwa poziomy. Myślę, że od trzydziestego pierwszego poziomu już będziemy dostawać jeszcze mniej punktów życia, ale może się mylę, może to od czterdziestego. I w sumie mogłoby tak być, bo coś słyszałem o jakimś kapie właśnie na poziomie czterdziestym. I to chyba tyle. To będzie taki krótki odcinek bonusowy, który wleci sobie gdzieś w międzyczasie pomiędzy innymi. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam już wkrótce na kolejne odcinki z cyklu Dark Souls dwa Scholar of the First Sin. Cześć i do zobaczenia!